Naturalnie.
No można się pokręcić tak w kółko.
To kurwa jedź w to prawo.
Guby wyszło.
Możesz, w prawo można. Zaraz będą
0,5,4 do 6.
Zna pan tego 09 całego porucznika?
Hmm?
Wkurwia mnie tak niesamowicie od kilku dni, że to jest niemożliwa sprawa.
Czemu?
Nie wiem, dzisiaj coś się odkrzykiwał, pytam, z jakiego numeru dostał kontakt, że mamy ponoć jakieś odpuścić coś, z jakimś insurgentem znieść jakiś kod, czy coś.
Mhm.
Na chuj się pytasz z pyskiem do mnie, no kurwa, no nie wytrzymuję z takim człowiekiem, no.
No wypadałoby takiemu zwrócić uwagę, nie? Mimo wszystko. O kurwa.
O cholera. O cholera.
No nie uciekaj, po co?
Nie?
Nie. O, nie, nie, nie. Ale tak nie będzie, mój drogi.
Stoisz.
Nie będzie tak.
Wysiadasz.
Słuchaj.
<clears throat>
Wysiadasz.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No wysiadaj, kurwa!
Ale poczekaj, kurwa, ja sobie wysiądę.
Wysiadaj!
Ale ty nie będziesz mnie, kurwa, dzwonował, chłopaku.
No.
Bo to nie jest, kurwa, rozgrywka.
Podnieś ręce. Podnieś ręce.
Ta, ja podniosę ręce. Poczekaj. Dobra, wszystko już wiem.
Wysiadasz. Lewa, prawa.
Odjedź stąd. Odjedź stąd.
Nie, nie.
Masz ich?
Tu już chłopak leci na bana.
Ej, weź wyciągnij z tamtego GPS-a, weź wyciągnij.
Z tego zbagaj.
Z bagaja, tak, z bagaja.
Ten pistolet to zostaw, chłoptasiu.
Czekaj, bo tu dym.
Wyciągnij, powiedz, kiedy będziesz wyciągał GPS-a.
Czekaj.
1, 3, 1, 1.
Powiedz, kiedy będziesz gotowy. Bądź.
No ja już.
Go.
Zabrałem. Czekaj, bo co jest, kurwa?
Bierz go jednego do siebie. Szybko bierz do siebie jednego i spierdalaj.
Czekaj, bo ja mam problem, kurwa.
Jaki masz problem? Szybko, bo to nie ma czasu.
Problem.
Wrzuć go do auta i jedź.
No, nie mogę. Rzucisz mi go? Rzuć.
Sam się wrzucę, kurwa. Cepie jebany.
Zamknij pizdę.
Ja ci za chwilę zamknę pizdę. Ale musisz mnie rozkuć, kurwa, żebym do tego bagażnika wszedł.
Ja z komendantem chcę, panowie, z komendantem chcę.
Wziąłeś mu te... Jedź.
Panowie, bo nie zamknęliście bagażnika, ja się boję, że ja wypadnę za chwilę, cholera. Jasno.
Bo bombiło.
Odpiąłeś mu GPS-a?
Ta, odpinał.
Odpiąłeś mu GPS-a czy nie?
Odpinał.
Teraz się słyszę. Odpinałeś mu GPS-a czy nie?
Mi GPS-a nie wyrzucił. Czy wyrzucił? Nie wiem, czy wyrzucił.
7-6, Common Channel, porwany 05 raz 13.
Wyrzucił, czy nie wyrzucił? Wyrzucił, czy nie wyrzucił? Wyrzucił.
Zaraz dam ci GPS-a jak coś.
Jo to pierdolate, zruchać mi się chce. Jo to pierdolate. <laughs> To te. Ja pierdolę, Ali dostał. Ali dostał bana.
<coughs>
Andrzej? Andrzej, mówisz do mnie?
98 do 05.
Andrzej? Andrzej? Może byś się tak zatrzymał, zobaczył, co tam się dzieje w tym bagażniku.
98 do 13.
Nie wyrzucił. A nie masz czasu. No tak. No jak chcą grać hard RP, to będziemy grali. A no tak. Dobra. Ale tą kurwę przetieram teraz. O Jezus, kurwa. Odpina pas. Pomaga wysiąść. Co jest, Andrzej?
Kurwa.
Wiądelek.
<coughs> Wyjmie pan mnie z tych krzaków, bo kurwa zaraz zakażenie mi się jakieś da.
Oni nie rozmawiają. Oni szukają po kieszonkach i wyciągają.
<coughs> Jeść mi się chce pić, kurwa, strasznie. <coughs> Napić się muszę, kurwa, on sychów w ryju.
W sumie mam pomysł.
Napić się muszę.
Też bym chciał, Andrzej, ale ciężko to wygląda. Mam kurwa pomysł. Oj, mam pomysł. Ale nie wiem, czy to wyjdzie. Oj, mam pomysł. Oj, kurwa, mam pomysł. Oj, jaki mi się nieludzki pomysł ułożył.
Zjedz coś i napij.
Gdzie jest Andrzej? Się napij.
Na trzeciej sali.
Spokojnie.
Ale ty jesteś zgrzany tą bronią, chłopaku.
Ale ty jesteś spłakany w tym kapeluszu, chłopaku.
Ja nie jestem spłakany. To nie tak, Andrzej.
Wypierdalaj. Jedziemy stąd, komendancie.
No. Wezmę ci tą broń. Bo wydaje mi się, że to jest ci niepotrzebne, nie? Tak mi się wydaje. Siema.
Pan komendant sobie ręce do góry podniesie jeszcze.
Jak celujesz, to celuj.
Zamknij pizdę, śmieciu jebany.
Oj, oj, oj.
O.
Nie boli.
Kolegów i tak wezwałeś, to ci tu znajdą.
No nie boli.
Kurwa.
Nie boli. Andrzej, ja se pomyślę chwilkę, nie?
W porządku.
Aj, aj. Aj, aj, aj. <laughs> Aj, aj, aj.
LSPD do EMS. Odpuśćcie dwie przejścia z dwoma SWAT-owcami.
13 na PD.
Będziemy sprawdzać cały.
Zgłasza 17 dla 13.
13 Command Channel, zostaliśmy uwolnieni. Tak na dobrą sprawę sami się uwolniliśmy. Byłem porwany w obozie na Sandy wraz z komendantem.
Znaczy sami się nie obagliliśmy. Andrzej najebał frajera, co nas porwał, nie? <laughs> Amatorzy jebani.
Command Channel.
Czekaj, Andrzej.
Jedziemy zaraz po coś. Zgarniamy tego pajaca.
Na chillko.
Ja mu kurwa nie odpuszczę tego, co zrobił.
13 dla 13, macie transport?
Na chillko.
Potwierdzam, wzięliśmy jego obsranego kurwa GTS-a.
Ty...
10-4. Aktualnie dym pod szpitalem, próba porwania nas, czterech funkcjonariuszy.
Nieudana oczywiście.
Przyjął, uważajcie na siebie.